Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie, ponieważ bardzo często dostaję od Was pytania i prywatne wiadomości odnośnie tego, jakich kosmetyków używamy, czy te kosmetyki, które używaliśmy na początku, się u nas sprawdziły. Zdecydowałam, że nagram dla Was taki filmik i pokażę Wam wszystko, co używamy. Większość rzeczy to są takie rzeczy, które jak nam się skończą, to znowu kupuję nowe, także to są po prostu sprawdzone nasze rzeczy przez rok używania. No i chcę Wam pokazać, co używamy, co się u nas sprawdza, także zapraszam serdecznie na film. Zacznę od najczęściej zadawanego pytania, czyli jakie pampersy używamy. Zdecydowaliśmy się przejść na te pampersy zwykłe, podstawowe z Pampersa, te zielone. Chociaż przyznam Wam szczerze, że jeżeli macie pierwsze dziecko, to na samym początku kupiłabym pampersy Premium Care, bo bardzo dużym ułatwieniem jest ten pasek, po którym widać, czy pampers jest pełny, czy niepełny. Przy pierwszym dziecku to jest dość stresujące, czy to na pewno nie pampers, czy przebierać, czy nie przebierać. Ja na początku się z tego śmiałam, a w momencie, kiedy przeszłam na takie pampersy bez tego paska, po prostu wróciłam z powrotem i wiem, że chyba jedynki i dwójki używaliśmy właśnie Premium Care, używałam też z tej Happy, ale one były zdecydowanie grubsze i powiem Wam szczerze, że potem trochę mnie denerwowało, że jednak te pampersy były dużo większe. Ostatecznie wyszło, że pampers nie uczula mojego dziecka, także przeszliśmy na te zielone. Używam teraz dwóch rodzajów. Te zwykłe, takie normalnie wkładane oraz od czwartego rozmiaru zaczęliśmy używać też tych polecanych przez Was pampersów Pants. To są pampersy, które po prostu wkładamy jak takie majteczki, to są nawet pielucho majtki. Bardzo fajnie się je wkłada. Od momentu, kiedy dziecko zaczyna raczkować, to myślę, że wiem, że trójeczki też są. To jest super sprawa i było też sporo pytań, czy potem nie ma problemu przy ściąganiu. Słuchajcie, nie trzeba się martwić, bo po prostu tutaj rozrywamy te brzegi, a z tyłu znajduje się taka taśma po prostu, że jak jest już pampers zużyty, to zawijamy go tak, wiecie, jak normalnie zużytego pampersa i też normalnie nam się tworzy taka kieszonka, tak jak tymi normalnymi rzepami spinamy taką, wiecie, pakuneczek do wyrzucenia, to tutaj też bez problemu taki pakuneczek możecie uzyskać. I tych dwóch pampersów używamy, bardzo dobrze się u nas sprawdzają. Ja kupuję wszystkie pampersy na Feedo, bo po prostu tam wychodzi najtaniej i to niejednokrotnie Wam już mówiłam i po prostu Wam to polecam. Jeżeli chodzi o mokre chusteczki, to głównie używam dalej Tami i je moczę, ale używam też, tak naprawdę powiem Wam, zauważyłam, że prawie żadne chusteczki nie uczulają mojego syna, więc muszę się z ręką na sercu przyznać, że czasami kupuję po prostu te, które są akurat w danym sklepie albo są na jakiejś mega fajnej promocji. Teraz kupiłam Tami, wcześniej używaliśmy jakichś Huggies, używałam też tych zwykłych z Pampersa, używałam też te z Johnson, także no, u nas się wszystkie sprawdzają, chociaż powiem Wam szczerze, że nie do końca sprawdzały się u nas takie z Hippa. One są bardzo drogie, chyba 26 zł kosztują dwa opakowania i nie za bardzo się u nas sprawdzały, jakieś takie zaczerwienienia się po nich pojawiały, także z nich akurat To są chyba jedyne, z których zrezygnowałam, a tak to po prostu widzę, że które nie kupię, to są ok, dlatego jakby nie zawsze dyktuję się tym, jakie mają idealne składy. Przyznam w 100% szczerze, że bardzo często kieruję się po prostu przy wyborze chusteczek mokrych ceną, ale jednak głównymi chusteczkami, których używamy, to te po prostu zwykłe bawełniane. Jeżeli chodzi o kremy, to głównym kremem, którego używamy od samego początku, to jest Bepanthen i albo kupuję tą zwykłą wersję, albo Bepanthen Extra. Ta mała wersja to jest akurat wersja, którą przez przypadek wzięłam od moich rodziców, bo kupiłam też taką małą wersję, żeby nie wozić, ale myślę, że ta mała wersja jest też super do torebki, no właśnie, żeby nie musieć taszczyć, wiecie, w torbie dużej wersji. Myślę, że warto też kupić właśnie tą małą wersję Bepanthenu. Ona ma 30 gramów, ta duża ma 100. W razie jakichś wysypek, chociaż u nas się naprawdę, powiem wam szczerze, chyba dwa razy od kiedy Antek się urodził używałam sudokremu, no ale taką tubkę, taką pudełeczko też wypada mieć i na jakieś takie większe zaczerwienienia, no mówię, chyba dwa razy zdarzyło mi się użyć, ale zadziałał, także mam i na pewno jeżeli skończy się data ważności, po prostu kupię nowe opakowanie. Jeżeli chodzi o krem do twarzy, to używamy teraz taki ekologiczny krem Mother and Baby i powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę bardzo z niego zadowolona. Jak widzicie, zużycie jest już całkiem spore. Bardzo dobrze robi teraz właśnie na takie wietrzne, chłodne dni. Widzę, że po prostu skóra Antka po spacerze nie jest taka zaczerwieniona, jak była po niektórych kremach. Myślę, że efekt to jest tego, że w tej większości kremów była po prostu woda i jak wychodziliśmy, to mimo tego, że był posmarowany, jego policzki były czerwone, a teraz od kiedy tego używamy, zauważyłam, że jak wracamy ze spaceru, no to już nie ma właśnie takich czerwonych policzków. Jeżeli chodzi o taką pielęgnację wieczorną, to cały czas używamy tego płynu do mycia z Emolium, chociaż ostatnio mam ochotę spróbować jeszcze jednej firmy, więc zobaczymy, jak ona się będzie sprawować. Taka, która wychodzi troszeczkę taniej, ale już kolejne opakowanie tego Emolium też mam w szafce, po prostu jak tylko jest na promocji, zwykle w jakichś aptekach czy właśnie sklepach internetowych, to kupuję. Kupuję to opakowanie z pompką, bo ono jest niesamowicie wygodne i bardzo dobrze się aplikuje wtedy te Emolium na tą gąbkę, której używamy z Lullalove do kąpieli, którą Wam już niejednokrotnie pokazywałam. Kąpiemy Antka codziennie, ale co tak 3 dni, no tak mniej więcej co 3 dni myjemy mu też włosy. Zwykle po prostu przecieramy tym kremowym żelem, ale ja mam małą obsesję na punkcie mycia włosów i używam też szampon. Wiem, że wiele osób nie stosuje i myślę, że to też może być spokojnie taki zbędny krok, ale Antek ma takie włosy, że dość łatwo się przetłuszczają pod czapeczkami i właśnie co tak 3 dni staramy mu się umyć właśnie włosy tym szamponem. Po kąpieli nacieramy mu całe ciało olejem kokosowym i on od początku się bardzo dobrze u nas sprawdza, bardzo dobrze mu nawilża skórę.
I od początku Antek miał czasami takie problemy z małymi takimi czerwonymi korstkami na brzuchu i to jest maść, którą przepisał nam dermatolog. Ona jest jakaś bardzo, bardzo tania i bardzo bezpieczna dla dzieci, więc jak tylko widzę, że się mu takie zaczerwienienie pojawia, no to mu wtedy smaruję i po paru dniach mu po prostu to zaczerwienienie znika. Jeżeli chodzi jeszcze o taką ogólną pielęgnację, to cały czas używamy nożyczek z marki Tommee Tippee. Powiem Wam szczerze, że cążki zupełnie nam się nie sprawdziły, nawet nie wiem, gdzie konkretnie są. Ja te nożyczki już raz zapodziałam, bo przez przypadek włożyłam do futerału z aparatu, więc aktualnie mamy 3 pary, <laughs> no bo jedna to jest ta dokupiona, jedna ta, która się znalazła chyba po pół roku, bo w życiu bym nie wpadła, że tam włożyłam nożyczki, wychodząc od moich rodziców po prostu chyba leżały gdzieś i uznałam, o, to jeszcze wezmę i wrzuciłam je właśnie do kieszonki, w której nigdy w życiu bym nie wpadła, że tam je włożyłam. I jedną parę też kupiłam właśnie do moich rodziców. Jeżeli chodzi o mycie zębów, to ja myję Antkowi zęby 2 razy dziennie i używamy do tego szczoteczki Curaprox. Wcześniej używaliśmy takiej wkładanej na palec, ale od kiedy ma już więcej zębów i gryzie dość mocno, no to przerzuciliśmy się na takie szczoteczki właśnie normalnie trzymane. To jest szczoteczka Curaprox Kids i używamy pasty z Ziai, używamy teraz tą z ksylitolem, wcześniej używaliśmy takiej z wiewiórką miętowej. Obydwie są takimi pastami, które dzieci mogą połknąć. Zwróćcie na to uwagę, bo część bardzo modnych past mimo wszystko ma na opakowaniu napisane, że dziecko nie powinno jej połykać, no a wiadomo, takiemu maluszkowi trudno wytłumaczyć, że tej pasty połykać nie może. Używamy cały czas codziennie do przecierania twarzy soli fizjologicznej. Ja kupiłam jakąś niesamowitą ilość, chyba 400 ampułek, jakoś tak, więc cały czas używamy tej Unimer, ale to wiecie, nie ma znaczenia, jakiej używacie. Ja po prostu otwieram ją, zużywam, właściwie przy wieczornej pielęgnacji zużywamy całą, zakraplamy nią nos, używaliśmy też jej do inhalatora, także no to jest taka rzecz, którą lepiej mieć w domu zawsze przy małym dziecku. A tu chciałam Wam tylko pokazać, że cały czas bardzo dobrze się ma nasza szczotka, którą mamy z włosia, jak dobrze pamiętam, z włosia koziego. Wiem, że teraz takie małe szczotki też wypuściło Lullalove, także bardzo możliwe, że gdybym teraz robiła zakupy, to właśnie kupiłabym tą szczotkę z Lullalove. No ale widzicie, mimo że dałam, ja pamiętam, że za nią dałam jakoś bardzo dużo pieniędzy, chyba 50 zł dałam za tą szczotkę i jak widzicie po roku cały czas dobrze wygląda. Teraz gdzieś tak leżała i coś ją tak odkształciło, trochę tu z boku, chociaż nie. Widzicie, cały czas się dobrze trzyma, wszystkie włoski są dobrze ułożone. Ja ją po prostu raz w tygodniu, no tak raz w tygodniu, raz na 10 dni myję.
I wszystko dobrze się sprawuje, nic się tutaj, włosy nie wyszły żadne, więc jestem naprawdę z niej zadowolona. Także to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że zadowoliłam Wasze zainteresowanie tym, czego używamy. Z mojej strony mogę powiedzieć, że wszystkie produkty, które Wam pokazałam, na pewno jeszcze niejednokrotnie kupię, bo po prostu u nas się sprawdzają. Także dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!